Cześć siemanko, Czarny Pan na mikrofonie. Giants Software na swoim blogu opublikował dzisiaj informację na temat nowego Farminga dwadzieścia trzy, który zostanie wydany na urządzenia mobilne, na telefony z Androidem, z iOS-em oraz na konsolę Nintendo Switch. No i dzisiaj w tym poście dostali, dostaliśmy naprawdę, myślę, ważne informacje i od razu muszę je Wam tutaj przekazać. Przede wszystkim cena nowego Farminga będzie się bardzo różnić w zależności od tego, czy kupimy na telefon, czy właśnie na Nintendo. I uwaga, wersje na telefon mają być sporo tańsze, ale nie będą zawierać wszystkich maszyn w porównaniu do tego, co dostaniemy na Nintendo. No to po kolei. Na Nintendo od razu dostaniemy ponad sto trzydzieści maszyn i będzie trzeba za to zapłacić w okolicach czterdziestu pięciu euro. Taka cena jest na przykład w niemieckim sklepie, dlatego że w polskim sklepie po prostu tej gry nie ma, bo nie ma polskiego sklepu. Ta gra nie jest dostępna oficjalnie w Polsce na konsolę Nintendo Switch. Taką informację mamy na stronie Giantsa. Natomiast na przykład na iOS-a ta gra ma kosztować niecałe osiem dolarów, co w przeliczeniu daje siedem trzydzieści pięć euro. siedem trzydzieści pięć a czterdzieści pięć euro, no jest różnica, więc wszystko wskazuje na to, że farming na telefony, podstawowa wersja farminga będzie bardzo tania, ale dostaniemy również dużo płatnych dodatków. No i moi drodzy, trzeba to powiedzieć, to będzie farming, w którym będziemy mogli kupować płatne aktualizacje. Serio, takie coś będzie. To jest napisane w tym miejscu. Przetłumaczę wam to teraz. Wszyscy gracze Nintendo Switch oraz użytkownicy mobilni otrzymają darmowe i płatne aktualizacje zawartości po premierze Farming Simulator dwadzieścia trzy, która będzie miała dwudziestego trzeciego, która będzie miała miejsce dwudziestego trzeciego maja. Także możesz spodziewać się więcej treści w przyszłości. Moim zdaniem jest to jawna zapowiedź D L C do małych, czyli farmingów na telefon. Wy to oceniajcie. Ja w tym momencie nie będę, ponieważ uważam, że mamy jednak wciąż za mało informacji. Jeżeli na przykład dostalibyśmy coś takiego, teraz zmyślam, to nie są informacje potwierdzone, ale jeżeli dostalibyśmy farminga powiedzmy za te czterdzieści złotych i dodatkowo na przykład za kolejne czterdzieści możemy dokupić maszyny, to spoko, uważam, że to jest ok, kto chce to kupi, kto nie chce to nie kupi. Natomiast nie wiem, nie wiem jak to będzie wyglądać, po prostu czekamy w takim razie na więcej informacji, nie będę tutaj gdybał. Zobaczmy w takim razie screeny, które dostaliśmy z nowego Farminga dwadzieścia trzy i tutaj też możemy dowiedzieć się, które maszyny będą niejako w podstawce, a które będzie trzeba dodatkowo kupić. Jak widzicie, mapa jest zrobiona w stylu europejskim. Mamy tutaj winnicę, ciekawe, czy będzie ją można wybudować, chociaż podejrzewam, że nie. Natomiast jak ja bym zobaczył tego screena tak po raz pierwszy, to pomyślałbym, że jest to Farming dwadzieścia dwa tylko na nieco niższych ustawieniach graficznych, więc to prezentuje się moim zdaniem naprawdę przyzwoicie. Tutaj mamy na przykład y, kombajn New Hollanda, który jest wykorzystywany w sadach i również uważam, że właśnie tego typu screen prezentuje się po prostu pięknie. Tutaj znowu mamy informację, że jest to na przykład mapa amerykańska, ponieważ w Farmingu dwadzieścia trzy dostaniemy dwie mapki. Zobaczcie teraz. Piękny Claas Lexion osiem tysięcy dziewięćset, naprawdę piękny, ale musicie wziąć pod uwagę, że tego Claasa no nie będzie w podstawce, po prostu. Content requires in-app purchase on mobile versions. To oznacza, że na Nintendo ten Claas będzie już właśnie w grze, natomiast jeżeli będziemy chcieli skorzystać z tego Claasa na urządzeniach mobilnych, to będziemy musieli dodatkowo go dokupić. Taką informację tutaj mamy. Idźmy sobie dalej. Piękny John Deere, piękny, piękna maszyna z tyłu i również mamy właśnie taką informację, że będzie trzeba to dodatkowo dokupić. Nie wiem, czy chodzi o traktor, czy chodzi tutaj o maszynę z tyłu, natomiast widać jasno, że jednak coś tutaj no nie jest uwzględnione w podstawce. Oczywiście nie dotyczy to wersji Nintendo, tylko dotyczy to wersji mm, na telefon. Idźmy sobie dalej. Kolejny screenshot. Zobaczcie, ma ładowarka marki Manitou. Jak widzicie, będziemy mieli łańcuchy produkcyjne i naprawdę wygląda to moim zdaniem bardzo dobrze. Jeżeli tak by się prezentował farming na telefon, no to nie będę ukrywał, że będzie to graficznie prezentować się naprawdę imponująco. Kolejna maszyna, tutaj mamy kolejny niebieski traktor i osprzęt marki Lemken. Naprawdę uważam, że grafika wygląda tutaj bardzo, bardzo dobrze, biorąc pod uwagę fakt, że jest to przecież farming na telefon. Tutaj mamy Zetorę na przykład z przyczepką i również nie ma informacji o tym, żeby trzeba było dodatkowo za tę maszynę płacić, więc wszystko wskazuje na to, że to będzie właśnie już w podstawowej wersji gry. Możemy zauważyć opony, które no moim zdaniem są też troszeczkę kanciaste i to jest pierwsza rzecz, do której muszę się przyczepić, bo jednak w farmingu na komputer wygląda to o klasę lepiej, natomiast no jednak jest to telefon, więc też nie mogę oczekiwać cudów. Trzeba wziąć pod uwagę, że na starcie w farmingu mobilnym na telefon będziemy mieli nieco ponad sto maszyn i prawdopodobnie w okolicy trzydziestu maszyn będziemy mogli sobie dokupić. Taką informację tutaj widzę. Nie jest to napisane wprost, natomiast ponad sto trzydzieści maszyn będzie dostępnych na Nintendo Switch, a ponad sto maszyn będzie dostępnych od razu na telefonie. Pozostałe maszyny będziemy mogli sobie tutaj dokupić, no i oczywiście będziemy mogli w przyszłości dokupowywać sobie różnego rodzaju aktualizacje. Bardzo jestem ciekawy, czy będziemy tam dostawać to w formie jakiegoś D L C, czy trzeba będzie jakąś przepustkę kupić, nie wiem, nie mamy jeszcze takich informacji. Mamy tutaj na przykład wymienione jeszcze, jakie dokładnie maszyny będziemy mieli, także jeżeli chcecie, to sobie to przeczytajcie.
Podobnie mamy tutaj informację o maszynie New Holland Braud dziewięć tysięcy siedemdziesiąt L i jest to maszyna, która będzie służyć właśnie w sadach. Jeśli chodzi o jeszcze jedną rzecz, to tutaj w gruncie rzeczy znalazłem informację, że to ten traktor, nie ten niebieski przyrząd, który jest do niego podłączony, tylko ten traktor oraz Claas Lexion, który tutaj jest zaprezentowany, to te maszyny będą dodatkowymi maszynami, które będzie trzeba dokupić sobie, jeżeli będziecie grali na telefonach. Będą one już wbudowane w grę w wersji na Nintendo Switch. Natomiast oprócz tych dwóch maszyn będziemy mieli jeszcze inne, które będzie trzeba dokupić w ten sam sposób, jeżeli będziemy chcieli mieć naprawdę full wersję na telefonie. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, dlatego że ja jestem bardzo ciekawy, jakie jest wasze spostrzeżenie właśnie na tego typu rzecz, że będziemy mieli, można powiedzieć, zubożałą, ale jednak wszystko na to wskazuje, że sporo tańszą wersję na telefony i będzie można ją rozbudować, wydając dodatkowe pieniądze. Z najważniejszych rzeczy, które są tutaj napisane, ponad sto trzydzieści maszyn będzie dostępne właśnie na Nintendo Switch. Będziemy mieli czternaście upraw do siania, sadzenia, zbioru, łącznie z winogronami, oliwkami i sorgo, czyli będzie to wyglądać tak jak w dużym farmingu. Będziemy mogli między innymi mieć różnorodne prace polowe poszerzone o orkę i pielenie. Będziemy mogli tworzyć łańcuchy produkcyjne i wykorzystywać potężne ciężarówki do transportu. Między innymi wejdą do tej gry również kurczaki i będziemy mieli dwie nowe mapy, czyli Amberstone oraz Neubrunn. Będzie tryb samouczka, pomocnik A I, no ciekawy jestem, jak będzie on działał, i funkcja automatycznego ładowania palet oraz kłód. Także widać, że, e, prace związane z lasem również w farmingu będą. Nic na razie, nic nie jest tutaj wskazane, że będzie jakikolwiek multiplayer, ale to jeszcze jest też za wcześnie, żeby go wykluczyć. Musimy poczekać na kolejne informacje. Czekam na wasze komentarze. Ja oczywiście pokażę wam tą grę, gdy tylko ona wyjdzie, czyli po dwudziestego trzeciego maja. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!